Witam z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku takim vlogowym. <clears throat> Poobserwujemy sobie, co ciekawego pojawiło się z nowości na mojej hobby kropka p l. Zahaczymy o temat Czarnego Piątku, który jak zawsze będzie się pojawiać tutaj u mnie na kanale. Chociaż nie wiem, czy w tym roku coś kupię, ponieważ ręka cały czas niesprawna. To, co mogę, to robię, ale tak naprawdę moja aktywność, jeśli chodzi o modelarstwo, jest praktycznie zerowa, ze względu na to, że nie chcę się po prostu wkurzać. Też byście się wkurzali, jakbyście po prostu czuli, że coś jest nie tak, że nie macie w pełni władnej ręki, nie moglibyście po prostu robić pewnych rzeczy, które do tej pory nie sprawiały wam problemu, a w tym momencie sprawiają wam problem. Więc tak to z mojej strony wygląda, ale mogę wam powiedzieć, że taki dosyć ciekawy model Blohm and Voss P sto dziewięćdziesiąt trzy. Coś takiego się pojawiło, no jak na jeden do siedemdziesiąt dwa jest trochę drogo, sto dwadzieścia osiem złotych, ale z drugiej strony mamy dość niepowtarzalny model. Tutaj już nie, już nie będę rozpisywał się, że tak powiem, rozgadywał się na temat e, jakości tutaj tego modelu, bo jak sami widzicie, są dość grube tutaj, dość grube wypraski. Myślę, że nie jest to coś, co, co jest, kurczę, super, super zrobione, ale sam kształt i to, że ten model <clears throat> powstał, moim zdaniem zasługuje na uwagę. Jest to model, tutaj macie po ukraińsku, po opis po ukraińsku, po angielsku i po niemiecku. Jest to bardzo ciekawy model. Zobaczcie, zobaczcie jak on wyglądał. Znaczy tutaj jest ok, rzut do góry nogami troszeczkę, ale tak jakby tutaj, że tak powiem, dziwne, dziwne, dziwne usterzenie po prostu, tak? <laughs> I powiem wam, że to mogło, chociaż z drugiej strony, mogło, mogło tutaj, że tak powiem, dochodzić do, do kolizji. Czemu, czemu mnie za, za, zainteresował? Bo kiedyś zrobiłem tutaj sto dziewięćdziesiąt cztery z Revella. Jest to u mnie na Rafhart Manifo, jak sobie wejdziecie, u mnie w galerii Revell. Powiem wam, że z tego co pamiętam, składał się bardzo dobrze.
Tutaj, tak jak widać, model wykonany praktycznie prosto z pudełka, ale zobaczcie na nietypowy kształt. Też usterzenie tutaj to tylne też nie jest jakieś takie, takie typowe, ale no jest strasznie niesymetryczny. Dużo frajdy sprawiło mi składanie tego modelu. I co prawda tutaj ja myślę, że ten, ten model Revella był o wiele lepiej odwzorowany niż, niż to, co tutaj mamy w tej chwili jako nowość sto dziewięćdziesiąt trzy model. Podejrzewam, że to była po prostu taka koncepcja, <laughs> koncepcja troszeczkę moim zdaniem nieudana. Tak mi się wydaje. Ale no, słuchajcie, no, jest model, można zbudować. Jak ktoś lubi różne dziwne modele z okresu drugiej wojny światowej. Chociaż to nie wiem, czy to nie był, był projektem, to myślę, że to był projekt, więc tutaj jak gdyby nie, nie myślę, żeby to był model, który, który wszedł do... Maszyna nie weszła nigdy poza stadium, że tak powiem, projektu. Więc tak to wygląda. To jest pierwsza, pierwsza nowość, która mi wpada w oko, a druga nowość to jest tutaj e, łódź podwodna e, z napędem parowym. Ciekawe, nie? <laughs> To się, tak się prezentuje tutaj całość. Tak jak widzicie tutaj nie za dużo, ale no kurczę, nie ma tutaj, że tak powiem, nie ma żadnego opisu, taka ciekawostka, no ale jak ktoś składa okręty i tak dalej, to mm, może być to ciekawe. E, dobra, weźmy, zobaczmy sobie, co tam jeszcze ciekawego jest. Modele do sklejania. E, tak, nie jestem robotem. E, I weźmy sobie nowości. E, nowości od trzydziestu dni, tysiąc siedemset trzydzieści dziewięć. E, od trzydziestu i popularność sobie weźmy. No, Dromader na pierwszym miejscu, tak, to, to zgodnie z moją listą przebojów. E, później mamy Tiger Cat, Peugeot dwieście pięć G T I. Ciekawe, co jest w środku, bo to jest nowość, no ale to wiadomo, że to może być jakiś przepak, nie? Tutaj znowu mamy Dromadera. No, Katalinę mamy z nowości. Mamy Mustanga P pięćdziesiąt jeden D od Arma jako nowość. Od I C M-u mamy figurki.
R W D trzynaście w jeden do czterdziestu ośmiu, nowość. No, ciekawe. Pojawił się w katalogu piętnastego ósmego dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc no, czy mamy, nie, nie mamy tutaj nic pokazane. Przejdźmy dalej. Coś ciekawego się R W D trzynaście, też cztery ósemka od Answera, Air Cobra. Są nowości, które były w ciągu trzydziestu dni, ale tutaj jeszcze zahaczając o temat, o, który, o którym mówiłem, czyli jeśli chodzi właśnie o ten piątek czarny, gdzie będą fajne ceny, to może przejdźmy sobie do takiej, do, do takiego, bo wiadomo, że słuchajcie, no e, co prawda ja tutaj się nigdy na moje hobby kropka p l nie spotkałem z czymś takim, ale mamy tak, samoloty, weźmy sobie, no, tu mamy jakąś promocję, mamy Fiata i Gladiatora w jeden do trzydziestu dwa za dwieście osiemnaście złotych, minus dwadzieścia siedem procent. E, Tu mamy za szesnaście Tajfuna. Tu mamy Focke-Wulfa za szesnaście, Karasia za szesnaście. Weźmy sobie, no dobra, nie zmieniam, potrafności sobie weźmy. Tutaj mamy też różnego rodzaju, zobaczcie, tutaj macie po lewej stronie, ile ten model tutaj kosztował, ale zaraz Wam pokażę jedną rzecz, którą warto, warto sobie śledzić. Jeżeli wejdziemy tutaj na dany model samolotu, widzimy, że mamy trzydzieści procent taniej. Zawsze możemy sobie sprawdzić historię ceny, bo sklep chyba jest zobowiązany prawem, że trzy miesiące przed, to właśnie powstało w wyniku tych wszystkich nadużyć co niektórych sklepów, że było tak, że ta cena, ta cena była podnoszona przed Czarnym Piątkiem, a później generalnie była, była obniżana. Na moje hobby nigdy z czymś takim się nie spotkałem i, i, i tutaj moje hobby chyba nawet daje więcej tego czasu. Tutaj mamy dwunasty piąty, czyli mamy od maja, można powiedzieć, taką tutaj ten wykres cenowy i zobaczcie, on kosztował sto dziesięć złotych tutaj w wakacje. Później cena poszła do góry na sto czterdzieści osiem. Pewnie spowodowane było to tym, że, że dystrybutorzy, dystrybutorzy też podnoszą ceny. Później była pewnie minus dwanaście procent jakaś promka, tutaj taki krótki okres. Później znowu wylądował na, do tej ceny i tutaj mamy znowu najniższą cenę, czyli te sto trzy złote. Czyli Reasumując, jeżeli chcecie sprawdzić, jak to wygląda, to wejdźcie sobie po prostu na historię ceny i tyle. I możecie sobie sprawdzić, czy przepłacacie, czy nie przepłacacie. Tu jest trzynaście procent. Są modele, które, które nie wiadomo dlaczego tanieją. Są modele, które nie wiadomo dlaczego robią się droższe. Ja to tak sobie tutaj jeszcze oglądam. Dostępne bieżąco, cały katalog. Tylko promocje weźmy sobie. Więc mamy samoloty, tylko promocje wybrane, trafność, popularność. No i tutaj zdecydowanie czterdzieści sześć procent taniej Karaś i wchodzimy w historię ceny. I czy faktycznie, zobaczcie, on kosztował momentami trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj był spadek gdzieś do tych okolic jednego dnia jakoś tak. Później znowu do góry to szło. Później na dół, do góry i teraz znowu mamy za szesnaście złotych. Tutaj po waszych komentarzach e, czuję, że pewne osoby miały styczność, tylko też musicie, słuchajcie, bo karasi było więcej. Ten i jeszcze był taki, to taka totalna padaka, taki karaś był, nie? Także e, <laughs> tak to wyglądało. Dobra, i teraz patrzę tutaj jeszcze, co tutaj ciekawego jest. No niestety, niestety, ale możemy sobie inaczej. Weźmy sobie siedem dwójkę. E, cena rosnąco i tylko promocje. Słuchajcie, za szesnaście, no za siedemnaście prawie złotych mamy tutaj modele, tutaj mamy trzydzieści trzy, trzydzieści sześć i w ten sposób możemy sobie też sprawdzać. Czasami jest tak, że chcemy coś kupić, a mamy jakiś określony budżet, to też możemy sobie tutaj, zobaczcie, po lewej stronie e, dostępne mm, e, wysyłka tylko dzisiaj, czyli te samoloty, które są generalnie na stanie sklepu i na przykład, nie wiem, mamy, mamy fundusz do na przykład sześćdziesięciu złotych od powiedzmy od, od e, dwudziestu pięciu złotych, bo te, te najtańsze, znaczy tu możemy sobie zrobić zero, tu możemy sobie zrobić zero do sześćdziesięciu i, i wyświetlą nam się, mm, wyświetlą nam się po prostu modele, te nawet najtańsze, takie tam za, za szesnaście czy siedemnaście złotych. Część z tych modeli jest warta uwagi, część z tych modeli w ogóle nie jest warta uwagi. Ja zawsze mam problem tutaj z tym A-modelem, bo zobaczcie. E, niby ciekawe modele i tak dalej, ale mm, jeśli chodzi o jakość wyprasek, to tak już średnio. Wiadomo, da się coś z tego zrobić, ale mm, Kurczę, różnie to bywa. O, tutaj mamy na przykład e, modele żywiczne. Czy jak ktoś e, lubi żywicę, e, czuje się w tym, to one są w tej chwili dwadzieścia pięć procent tańsze niż zazwyczaj. Historia ceny. No tu akurat jest cały czas te pięćdziesiąt dziewięć złotych. E, może na innym zobaczymy. No tutaj też jest cały czas ta sama cena, minus dwadzieścia pięć procent. Dobra, tego już sprawdzałem. No tutaj też jest cały czas taka sama cena. Dobra. Okej. No tutaj przewaga ma, przewagę tutaj, jeśli chodzi o tę, tą tylko promocję, to ma ten, a weźmy sobie pełną ofertę bez promocji, bo też tak może wystąpić. Nikt Wam nie powiedział, że, że akurat dany model będzie tani, bo będzie, będzie na nim promocja. Weźmy do trzydziestu złotych i zobaczmy, co tutaj możemy dostać. Po lewej stronie wyświetlą Wam się, wyświetlą Wam się firmy. Po lewej stronie, nie? Airfix za trzy dychy. Za dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć złotych mamy Mustanga. Dobra. Hobby Boss, zaraz zobaczymy sobie. O, z Hobby Bossa mamy, no to są te proste modele, nie? To nie są, to nie są modele, które, e, które tutaj, że tak powiem, chcielibyśmy składać, bo słuchajcie, takiego korsarza, który składa się <laughs> z kadłuba, z, ze skrzydeł i z takiej ilości części, to tak jak na początek dla początkujących modelarzy ok, ale niekoniecznie dla zaawansowanych. Dobra, weźmy, dobra, weźmy jeszcze jedną rzecz, zróbmy tak. Usunęliśmy sobie tutaj ten, tą skalę, w której to jest. Wysyłka tylko dzisiaj, jeden siedem dni, zróbmy. I jeszcze taką rzecz, może zróbmy sobie do czterdziestu złotych. Od, od piętnastu złotych zróbmy. No i weźmy jednak ten, ten siedem dwójkę. I tak jak widzicie, tutaj jest, jest sporo hobby bossów, dlatego że mam zaznaczone hobby bossy. Kurczę, dobrze, wyłączyłem hobby bossy. piętnaście, tutaj jest plastyk, więc może sobie zróbmy od, od tych szesnastu złotych. No to dalej będą plastyk. Dobra. Jest tego sporo. Ale tak jak widzieliście, no są, są modele, które, Tutaj mamy, mamy dużo plastyka. Którzy wszyscy, wszyscy sklejali plastyka normalnie. To jest um, pieśń przeszłości, ale tutaj nadal się... Tutaj mamy Wilkata, on też nie za bardzo fajny jest. Za dwadzieścia trzy mamy tutaj Special Hobby. Ktoś by był zainteresowany. Tu mamy K P. E, tu mamy Smera. E, OK, Google, stop.
Jako duży model językowy nie może zainteresowań, w tym K-popu, K P.
E, to jest właśnie e, asystent, który usłyszał coś, co, co powiedziałem i teraz będzie ze mną rozmawiać. Znaczy próbować ze mną rozmawiać. Momencik. Okej, wyłączony. Dobra, tak to już jest w tym nowoczesnym świecie sztucznej inteligencji. E, dobra, słuchajcie, tak jeszcze przeglądam. Patrzę, może, jakieś, mo, może pojawią się jakieś perełki, ale to może inaczej. E, kurczę. E, weźmy sobie, o, Revella możemy sobie wziąć. Czyli za te trzy dyszki coś tam jeszcze można wyhaczyć. Roden. trzydzieści sześć złotych. E, Pierwsza wojna światowa i samoloty, także no nie tylko pierwsza, bo druga tutaj też widzę jest. No jest tego troszeczkę. Dobra, słuchajcie, więc e, co tutaj jeszcze ciekawego byśmy mieli? O, I B G zobaczymy tutaj, co tutaj mamy. To sobie zlikwidujemy. R W D osiem mamy za trzydzieści jeden złotych w czterech wersjach. E, słuchajcie, no tak, tak mniej więcej wygląda. Czasami, e, czasami pojawiają się jakieś promocje, promocje modeli. Weźmy sobie jeszcze raz. E, samoloty. Czasami one się pojawiają po, po prostu. Tutaj mamy trafność i mamy tutaj jak gdyby na pierwszym miejscu. Ja żadnych filtrów nie, nie, nie wybierałem. Pełna oferta, e, pełna oferta. E, I tutaj się nagle pojawiają takie, e, takie prom-, promki, nie? Także jak gdyby od góry strony. Nie wiem, dlaczego to tak się pojawia, ale często właśnie polowanie na promocję polega na tym, żeby po prostu przeglądać całość, nie? Jedziemy od góry do dołu, tutaj są nowości, tam były promocje.
Czasami, czasami po prostu polega to na tym, że bierzemy modele do sklejania, pojazdy i sprzęt wojskowy, trzy piątka, wybieramy sobie filtr, cena rosnąco i tutaj mamy, tutaj mamy generalnie wszystko i to będzie, będzie od ceny, ale moment, popularność sobie weźmiemy. Czasami takie promki, o dobra, inaczej, jeszcze sobie zaznaczymy, zaznaczymy sobie jeszcze mm, tylko promocję i wtedy pojawiają się nam tutaj generalnie ceny e, cenowo do góry, tak? Niepopularność, cena rosnąca. E, to wszystko, co jest, e, o, tadam. E, tutaj mamy ciężarówkę za osiemdziesiąt siedem, tutaj mamy pojazd za osiemdziesiąt trzy, tu mamy jakiegoś gaza za osiemdziesiąt osiem, ale czy to jest, czy to jest dobra cena? Zawsze możemy sobie, tak powiedziałem, w historię ceny wejść. osiem, no i on już był tutaj w tej cenie, nie? Także tutaj e, można powiedzieć, że żadna rewelacja, około stówki. Ale tak jak powiedziałem, na, na ten moment nie, nie, nie wykryłem nic takiego tutaj, co by było jakoś tak rewelacyjnie cenowo, co mógłbym polecić. E, czekamy na czarny piątek. E, zawsze też możemy na przykład sobie wziąć tak I C M i popularność. sto pięćdziesiąt dwa złote to jest wysoka cena, bo ten model kosztował czterdzieści cztery złote. Widzicie? Tutaj się nic się, że tak powiem, nie ukryje. A on jest w tej chwili najbardziej popularny, jeśli chodzi o, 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 o ten sto siedemdziesiąt cztery, historia ceny, pięćdziesiąt pięć złotych kosztował, jak była promka, więc tutaj e, wszystko, słuchajcie, e, żeby poszukać jakąś dobrą promkę, żeby trafić na coś, e, no to trzeba dużo cierpliwości, dużo siedzenia przy kompie i do, dużo, że tak powiem, szukania i szczęścia, bo czasami jest tak, w ten, zwłaszcza w czarny piątek, że nie zdążycie po prostu z czymś. Będzie tak, że ja już tak miałem, że tam sobie chyba kupiłem jakąś Panterę, czy, czy T trzydzieści cztery z jakimś dużym działem, egipską chyba wersję, w pewnym sklepie modelarskim, nie w mojej hobby kropka p l. No i dostałem Wybrałem, wrzuciłem do koszyka, zapłaciłem i dostałem, dostałem informację zwrotną, że już się skończyły. Że już się skończyły, już nie ma i nie dostanę i mogę się w tyłek pocałować, że tak powiem. <laughs> O, słuchajcie, to jest kurczę fajny model. To jest bardzo fajny model i mam do niego duży sentyment i on kiedyś kosztował wow, tam trzydzieści chyba kilka złotych, ale to było dawno temu. A tutaj jest pięćdziesiąt dziewięć złotych, taka najniższa, najniższa oferta. Ten model jest też u mnie w galerii gdzieś. Muszę go znaleźć. Chyba że go nie ma w galerii. To bym się zdziwił, że go nie wrzuciłem. Nie mam, kurczę. A nie, jest tutaj. Tadam! Bardzo fajny model, mogę go polecić wszystkim, że tak powiem. No jest trochę szpachlowania. Ale jak sami, sami widzicie, model całkiem fajny. Mam do niego sentyment. Zastanawiam się, czy, czy nie przypalić gupa i nie zbudować jeszcze raz tego modelu. Tak mi się wydaje, że to byłby dobry pomysł. Teraz jeszcze zobaczymy, czy jakieś dodatki są tutaj do niego. No nie, no jest dużo dodatków. Widzicie, tutaj całe wnętrze można zrobić. No ale jak już zacznę z dodatkami, to pewnie go nie skończę, więc, więc lepiej może nie. No ale zobaczcie, jakie fajne malowania. No dobra, ale to jest łak trzy. Kurnia, to nie ten model. A może ten model? Dobra, słuchajcie, to by było na tyle mojego, mojego ględzenia. Jak będę miał jakieś info odnośnie tego, co będzie w Czarny Piątek, to będę Wam dawał info na kanale. Jak się info nie pojawi, to znaczy, że nie dostałem żadnego cynku. Dzięki za subskrypcję, dzięki za, za wszystkie komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku.